Podejrzanego znajdziemy.
No! Łapcie go!
Straszna kompromitacja, wasza wysokość. A wszystko dlatego, że doktor Solfernus jest zwariowanym reformatorem. Proszę sobie wyobrazić, że dał się ożenić z jakąś księżniczką i że go ksiądz święconą wodą pokropił. O brr, to był naprawdę wielki blamaż.
Mi mucha siedzi na nosie. Czy wy nie możecie wydać jakiegoś rozporządzenia, żeby muchy nie psły mi na nosie? A od takie. Każda mucha, która poważy się pscyć na nosie mojej wysokości, zostanie skrócona o głowę. Ciach! Ach, mów, mów dalej, Bernardzie. Mi się przy tym bardzo przyjemnie bzy.
Kłaniam się uniżenie waszej wysokości. Wróciłem właśnie z podróży lustracyjnej i spieszę złożyć sprawozdanie.
Kto to przyszedł? Solfernus? Solfernusie, zrób coś, żeby muchy nie psły mi na nosie. Bo jakżeż mam panować, kiedy mam muchy na nosie, a?
Drogi doktorze, cyrografy na dwie duszyczki przynoszę bez względu na to, czy doszło do ślubu, czy też nie. Ale przynoszę miłościwym uszom jego wysokości ważniejsze sprawy. Przeprowadziłem nagłą lustrację naszej placówki B trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć, oznaczonej jako Czarci Młyn. Stosunki, jakie tam zastałem, są zgoła groteskowe i absurdalne. W podobnie opłakanym stanie znajduje się połowa, dobra połowa naszych ekspozytów.
Pan, panie doktorze Solfernus, zdaje się być całkowicie negatywnie nastawiony do moich metod administrowania.
Tak.
C, C, C. Administrowanie to bardzo ciężka rzecz. Ho, ho, ho. Ja to znam. Słuchaj, czy tylko wystarczy nam koksu na zimę?
Wasza wysokość, nie będę taił, że jeżeli tak dalej pójdzie, piekło zbankrutuje.
To dobrze, to bardzo dobrze. A teraz dajcie mi święty... Tfu, dajcie mi spokój.
Niech się pan nie bawi w fałszywe proroctwa, doktorze Solfernus. Piekło jest wieczne, jak panu może łaskawie wiadomo.
Ale wkrótce będziemy tutaj karaluchy wszyscy żali z nędzy.
Ho, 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 karaluchy są wcale takie złe.
Drogi doktorze, gdyby nie był pan tak zatwardziałym konserwatystą, już dawno obsadzilibyśmy nasze placówki nowocześnie wyszkoloną w piekielnej akademii generacją. Moi studenci są wyrobieni towarzysko, biegli w psychologii, wykształceni, no świetni, świetni po prostu.
Był czas, gdy diabłu prócz własnej cholernej skóry na grzbiecie wystarczało zalatywanie piekielnym smrodem. Pan, panie kolego, zaprowadza teraz smokingi i psychologię, ale pomimo tej całej pańskiej psychologii nie przeszkodzi pan temu, że pańscy absolwenci, i to notabene ci z odznaczeniami, pozwalają zwyczajnemu włóczędze zdmuchnąć sobie sprzed nosa cyrograf.
A pan jest plotkarz i potwarca, doktorze Belial. Ustawicznie mnie pan oczernia. Z każdej najmniejszej sprawy. Przed jego wysokością.
Niech pan tak nie krzyczy, doktorze Solfernus. Jego wysokość właśnie raczył usnąć po męczącej konferencji.
Solfernus, Solfernus, czy ja cię znajdę?
Czemu mnie budzicie? Tak mi się przyjemnie spało.
To pańska sprawa, panie kolego!
O, tu jest, tu jest, tu jest ten doktor z podziemnej gwiazdy.
A
Pół piekła za tą trzeba przeleć.
precz stąd, śmiertelniku, bo cię tu żywcem poćwiartuję.
Nie ma głupich, panie doktor. A, przepraszam za śmiałość, kto to ten starszy śpiący pan?
To jego wysokość Belzebub, książę piekieł. Na kolana przed nim wędrowcze, oddaj pokłon majestatowi.
Zaraz, zaraz, od tego padania na kolana nogi trochę za sztywne. A jeśli to książę tego piekła, to się bardzo dobrze składa.
A cóż to za przyjemny chłopcyna Solfernusie, a?
Drogi książę, przynoszę skargę na tego oto doktora Solfernusa, że ukradł z kieszeni mojego kabata dwa papiery i odwołuje się do pańskiej sprawiedliwości.
A to dobre. Okupiłem konkurencję na dwie. Na dwie dziewicze duszyczki. A ci wszetecznicy jeszcze mi zarzuty z tego robią.
Dziewice Dusycki? Ja bardzo lubię dziewice Dusycki. A gdzie one są? Pokaż, niech przynajmniej zobaczę.
Proszę, oto są odnośne cyrografy.
O, te, te Dusycka to rezerwuję na mój wyłączny użytek.
Rany boskie, Marcinie, dyć to nasze pisanie!
Zamknij gębę, Kasiu, niech się dzieje wola boska.
O!
Mamy przy sobie panowie czatu i cyrografów żaden rogaty bies do swych krzywych łap nie dostanie.
Sardonicum vertebranto!
Coś. Kasiu, podaj mi widły, bo ja go zacząłem czarować.
Au, ale to piecze!
Widzisz, głupcze? Teraz jesteś bezbronny. Straże, brać go!
Stójcie!
Spokojnie, panie kolego. Nie możemy robić hałasu. Jego wysokość znów raczył usnąć. Teraz z kolei ja panu dam lekcję mojej psychologii. Pomówmy spokojnie, panie Kabat. Sytuacja z duszami uległa, że tak powiem, do pewnego stopnia zmiany. Te cyrografy nie należą już do doktora Solfernusa, ale do jego wysokości Belzebuba.
Jeśli mnie pamięć nie myli, to w tej chwili należą do mnie i nie oddam ich samemu Lucyferowi.
O, ale oddaje pan, odda we własnym interesie. A co by było, gdybyśmy tak kazali obedrzeć pana ze skórki?
Gdy mi na mojej skórze zależało, to bym do piekła nie lazł, prawda?
Z pana jest idealista i romantyk, panie Kabat. Co panu zależy na tych dziewczętach?
Widzi pan, panie diabeł, my ludzie musimy sobie czasem pomagać.
A więc pan tych cyrografii nie wyda, panie Kabat.
Ale piła z pana, panie diabeł!
Eee, coś kiepsko z pańską psychologią, doktorze Belial. A ja pana Kabata doskonale rozumiem. Nie chcę oddać tych cyrografów, bo się nie boi, ale zaraz pokażemy mu, co to jest strach. Pozwolę pokazać sobie panu coś. Coś, czego pan jeszcze nigdy w życiu nie widział. Nazywa się to u nas Madejowym łożem. Jeżeli nie odda nam pan tych cyrografów za trzy minuty, znajdzie się pan na owym wspaniałym łożu. Dorde varum trantum panto.
Umarł ciekaw.
Proszę.
Marcinie, trzymaj się, oni się ciebie boją. Gdyby się ciebie nie bali, nie robiliby tyle ceregieli.
Niech pan łaskawie.